Agata Duda nie może zaliczyć swojego dotychczasowego pobytu w Pałacu Prezydenckim do udanych. Pierwsza dama jest często krytykowana przez znaczną część społeczeństwa ze względu na swoją postawę. Polacy wydają się mieć już dość, gdyż postanowili powiedzieć stanowcze nie najnowszym działaniom związanym z żoną Andrzeja Dudy. Ze środowisk bliskich parze prezydenckiej nieraz dochodziły sygnały, że Agata Duda nie czuje się najlepiej w obecnej roli. Podobnego zdania jest społeczeństwo, które w dużej mierze nie chciałoby widywać jej już w Pałacu Prezydenckim. Czarę goryczy przelewają najnowsze próby przyznania pierwszej damie dodatkowych przywilejów. Wielu osobom nie mieści się to w głowach. Polacy nie godzą się na to, aby Agata Duda otrzymała dodatkowe przywileje. W ostatnich tygodniach dużo mówi się o tym, że Agata Duda ma otrzymać wynagrodzenie z tytułu bycia pierwszą damą. Taka nowość jeszcze do niedawna krążyła tylko w sferze pomysłów, ale na dniach posłowie mają zająć się nią na poważnie. Małżonka Andrzeja Dudy miałaby zarabiać każdego miesiąca kilka tysięcy złotych. Polakom jednak średnio widzi się to, żeby mieli opłacać jej pensję. Portal O2 przeprowadził zakrojone na szeroką skalę badania, z których jednoznacznie wynika, że suweren nie popiera pomysłu posłów. Aż 66% respondentów nie życzy sobie przyznania Agacie Dudzie stałej pensji tylko dlatego, że jej sprawuje urząd prezydenta. Wiadomo jednak, jak wielka przepaść dzieli zazwyczaj wolę narodu od decyzji posłów. Co więc w sytuacji, jeśli decyzja o przyznaniu wynagrodzenia i tak zapadnie? Niemalże 70% ankietowanych opowiedziało się za tym, aby w takiej sytuacji na konto pierwszej damy wpływała kwota niższa od średniej krajowej pensji.
Rzeczywistość może okazać się jednak dla wyborców zdecydowanie bardziej okrutna. W jakichkolwiek formalnych próbach podejmowanych przez posłów w celu ustalenia potencjalnego zarobku małżonki prezydenta pojawiały się astronomiczne kwoty. Jeszcze w projektach datowanych na 2016 rok można znaleźć wzmianki o stawkach rzędu 13,5 tysiąca złotych miesięcznie. Ówczesne projekty zakładały również, że pensja miałaby być przyznana dożywotnio. Taki przywilej nie obejmowałby tylko Agaty Dudy, ale dotyczyłby także wszystkich żon byłych prezydentów. Chociaż nie wiadomo jeszcze, jaka będzie ostateczna wysokość pensji, która trafi pod obrady sejmowe, to widać, że oczekiwania społeczeństwa a praca posłów to dwie różne rzeczy. Istnieje bardzo małe prawdopodobieństwo, że projekt ustawy zarządzającej pensję dla Agaty Dudy po raz kolejny trafi do kosza. Nawet pomimo tak wielkiej niechęci społeczeństwa co do zaistniałej sytuacji.